Autoportret. Zaprasza Marcin Bałtryk, Puls Biznesu.
Autoportret. Zapraszam, Mateusz Żuchowski, Classic Auto.
Dzień dobry albo dobry wieczór, witamy Was w kolejnym odcinku Autoportretu. Tym razem trochę z przymrużeniem oka potraktujemy temat.
No właśnie, można powiedzieć, że mieliśmy niedawno, 1 kwietnia, Prima Aprilis, Dzień Żartów, więc będziemy dzisiaj mówić o nazwach samochodów nie do końca na poważnie, a jednak na poważnie, ponieważ z jakiegoś powodu weszły one na rynek. Ktoś stwierdził, że to jest właśnie bardzo dobry pomysł, żeby nazwać samochód w ten czy inny sposób, a chociaż z drugiej strony mógł nie być świadomy, bo to jest właśnie, to jest z kolei już case biznesowy. Tutaj mamy troszkę taki temat rzeczywiście dla Pulsu Biznesu. Samochody są o tyle trudnym produktem, że no najlepiej, żeby miały tą samą nazwę na całym świecie. To jest troszkę trudne do zrobienia.
Byłoby miło, ale tak, bo o ile rynek motoryzacyjny rzeczywiście globalny jest, o tyle język globalny nie jest. I to, co znaczy coś pięknego w jednym języku, w innym może oznaczać coś bardzo brzydkiego i właśnie o tych brzydkiej stronie nazewnictwa samochodowego chcemy wam dzisiaj poopowiadać, bo no momentami bywa naprawdę śmiesznie, momentami bywa, no, nawet bym powiedział wulgarnie, no ale takie jest życie motoryzacyjne i te wpadki, o których chcemy wam dzisiaj opowiedzieć, się wydarzyły.
Temat śmieszny, ale jednak związany z jak najbardziej poważnymi konsekwencjami, które mogły się kończyć nawet na stratach liczonych w milionach euro, czy wcześniej w jakichkolwiek innych walutach. Więc jeśli chcecie wiedzieć, dlaczego Alfa 164 na niektórych rynkach nazywała się Alfą 168, albo dlaczego Toyota MR2 na niektórych rynkach tak, to właśnie dzisiaj o tym będzie.
Nazywała się Toyotą Coupé. Może zacznijmy od tego, że wybranie nazwy dla samochodu to jest no, karkołomne zadanie, bo ta nazwa no, powinna odzwierciedlać, nie wiem, wielkość samochodu, jego charakter, przeznaczenie, pewnie się pozytywnie kojarzyć, albo z czymś słodkim, jeśli mówimy o jakimś małym samochodziku miejskim, albo z czymś groźnym, jeśli mówimy o jakimś sportowym czy terenowym potworze. Te skojarzenia są istotne, no bo dla tych skojarzeń te nazwy są wybierane.
No i też dla pozycjonowania, prawda, względem innych modeli na rynku. Dlatego taką bezpieczną praktyką, którą no jednak niestety coraz częściej widać na rynku, szczególnie w przypadku marek chińskich, to nazywanie po prostu cyframi albo zbitkami liter z cyframi.
Tak. I zaraz do tego przejdziemy, bo jeszcze chciałem dodać, że tutaj nie jest sprawiedliwie na tym rynku, bo o ile <laughs> niektóre narody mają bardzo trudno, żeby nazwać coś w swoim języku i żeby to brzmiało pięknie, o tyle inne Mają z górki. Oczywiście domyślasz się, że mówię o Italii, tak.
Włocha, tak, no właśnie. No jeżeli możemy nazwać samochód, no właśnie.
Czterodrzwiowy. I nadal zachwycać się nad brzmieniem słowa quattroporte.
No, Quattroporte.
I to pasuje do samochodu. I jest, no, Seicento, Cinquecento, to wszystko pięknie brzmi.
Maserati, Quattroporte, che bello. Tak. Ferrari Testarossa. Tłumacząc na polski, Kowalski Czerwonogłowa.
Tak, no tak, albo to się odnosi do czerwonej głowicy silnika.
Kurczę, no bez sensu. Tak.
No to wyobraźcie sobie, że Ferrari jakimś cudem jest niemieckie i gdyby chciało zachować te odniesienie w nazwie, nazywałoby się Ferrari, o Jezu, Rottenmotorhaube. No nie jest to nazwa wpadająca w ucho.
No niestety, jakby może jest powód, dla których tak.
Dlatego Niemcy bardzo często idą właśnie w, już nie zawsze, bo Volkswagen używa nazw wiatrów czy ludów, ale często w przypadku BMW czy Mercedesa są to litery albo cyfry, co nie zawsze zapewnia sukces. O tym za chwilę powiemy.
Też już oczywiście nie zawsze jest bezpieczne, tak.
No to przejdźmy może do tych śmiesznych, nieśmiesznych wpadek z nazwami. Najsłynniejszą z nich, tak mi się wydaje, o której pewnie część z Was słyszała, to jest Mitsubishi Pajero.
Co śmiesznego przecież, prawda? No jakby...
Pajero. Pajero, rzeczywiście ta nazwa miała się odnosić do, nie wiem, przyjaciela czy coś takiego. No i się odnosiła.
Mhm. Mhm.
Niestety nie wszędzie.
Tak.
Na rynkach, na których no, było dużo hiszpańskojęzycznej ludności, no mam na myśli głównie Stany Zjednoczone, Pajero w slangu, tak naprawdę nie bezpośrednio po hiszpańsku, oznacza, jak to powiedzieć, żeby nas te algorytmy nie wycięły. No, osobę masturbującą się.
Okej.
No i jakby ta wpadka była na tyle poważna, że Mitsubishi zdecydowało się na zmianę nazwy tego modelu na rynki, na których to słowo Pajero kojarzyło się nie tak, jak autor miał na myśli.
Mhm.
I tamten samochód nazywał się Montero, z tego co dobrze pamiętam.
O, tak, tak, rzeczywiście. Ciekawe czemu, no tak. A jakby jeszcze, żeby sprawa była gorsza, czy no w sumie dla nas teraz zabawniejsza, nie wiem, czy pamiętasz, że była taka wersja, która nazywała się Mitsubishi Pajero Pinin.
Pinin.
A Pinin z kolei po włosku znaczy mały, więc to by oznaczało Mitsubishi mały.
Małego onanistę. Zresztą w ogóle z tą czynnością, o której mówimy, o której nie możemy za często powtarzać ze względu na algorytmy i też przyzwoitość, Motoryzacja ma dużo różnych innych przygód.
Mhm. Jakąś niezdrową fascynację.
Taką niezdrową fascynację, bo przypadek?
<laughs>
Nie sądzę. Ja tutaj mam na myśli teraz 2005 rok i amerykańską markę Buick, która wprowadziła model, on się nazywał LaCrosse.
Mhm. No tak. Lacrosse, lacrosse. I ogólnie wszystko by było dobrze, bo to jest jakby samochód na rynek Ameryki Północnej, tylko kurczę, Trump chciał, że część Kanady mówi po francusku i oni też mają swój slang.
Kanady. Tak, i w tym slangu to LaCrosse, no możemy wrócić do Pajero, bo to bardzo podobne.
Znaczy to samo co Pajero, po prostu.
Znaczy to samo co Pajero, czy bardzo podobnie.
Mhm.
Buick chyba nie zdecydował się na zmianę nazwy, a przynajmniej ja nie znalazłem takich
Tak. Nie, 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 jakby zostali przy tym. No, mi się podobało.
zostali przy tej nazwie. Natomiast dodajmy, że lacrosse jest to popularna onegdaj w Stanach gra zespołowa.
Tak.
I dlatego ten samochód tak się...
Dla aktywnych, prawda? Zobacz, jak dobrze się kojarzy, prawda?
Tak.
Wyobrażam sobie, że było jakieś spotkanie, ktoś powiedział, o, nazwijmy samochód lacrosse, bo on się tak kojarzy, że jest dla aktywnych, fajnych, dynamicznych, młodych. No a potem koniec końców się okazuje, że jednak całej części jednego dużego narodu po prostu to się kojarzy.
To się kojarzy, tak. No i właśnie z tych kojarzy się jest w motoryzacji więcej. Taką historią, która mnie no, zawsze rozśmiesza, jest historia Hondy Jazz.
Tak, no właśnie to jest pierwsze, co mi się też skojarzyło od razu, no.
To jest, ona się miała nazywać Honda Fit.
Fit. I w Japonii się zresztą tak nazywa. W Japonii się tak nazywa.
Tak, w Japonii się tak nazywa, no w Europie się tak nie nazywa, a to głównie przez
Przez jeden naród, któremu się znowu kojarzy, no.
się kojarzyło tym razem z żeńskimi drogami rodnymi i to nazywanymi w sposób dosyć wulgarny. I jakby tutaj jakby smaczkowi, jeśli mogę tak powiedzieć, w tym <laughs> śmieszności całej sytuacji dodaję hasło reklamowe, z którym ta Honda miała być reklamowana, bo wyobraźcie sobie plakat czy billboard, na którym jest zdjęcie samochodu, które nazywa się Honda i tutaj sobie musicie dopowiedzieć jak, a hasło brzmi mała na zewnątrz, wielka w środku.
O nie. O nie.
No więc to była wpadka na tyle poważna, że Honda zdecydowała się zmienić tą nazwę na Jazz i nie tylko, bo mówimy o krajach skandynawskich, nie tylko tam, ale również w całej Europie, stąd mamy Hondę Jazz, nie Hondę Fit.
Czy mnie przekonuje? I wiesz, że zresztą z tego samego powodu, znaczy nie zmienili nazwy, ale z kolei tak samo to, co Honda Fit, to z kolei Portugalczykom tak samo kojarzy się nazwa Hyundai Kona. Co jest jakby znowu podwójnie podchwytliwe, ponieważ w Polsce z kolei Hyundai Kona, no Kona też troszkę słabo, prawda? Szczególnie hasło, które swego czasu było popularne. Oczywiście nigdy nie było oficjalne, ale Hyundai Kona już w salonach.
Tak, też tak było.
Też troszkę jakby słabo, ale no w Portugalii Hyundai Kona to jest to samo co Honda Fit w Szwecji.
Tak.
I co ciekawe, również samochód, który wykazuje nad nadspodziewanie dużą przestrzeń w środku w stosunku do swojego wyglądu zewnętrznego.
I zobacz, to jest jakby dowód na to, że producenci nie patrzą na siebie, bo przygodę z Koną zaliczył też Opel, również w Portugalii z modelem Ascona z kolei. Był Opel Ascona i tutaj to skojarzenie było też na tyle silne, że wyśmiewano się z właścicieli tych samochodów, tak jak pewnie z właścicieli Hyundaiów Kona.
To akurat tylko w Hiszpanii przynajmniej Mazda miała to szczęście, że nie oferowała modelu La Puta, ponieważ to jest jeden z wielu modeli, które były oferowane tylko na tak zwanym JDM, czyli wewnętrznym rynku Japonii, gdzie powstają różne, czasem bardzo dziwne i wyspecjalizowane pojazdy, które też często mają mieć nazwy kojarzące się na przykład z europejskim klimatem, czy europejskimi miastami, czy takim ogólnie europejskim vibe'em. No i taki też cel przyświecał twórcom nazwy Mazdy Laputa, no co wywołuje pewne skojarzenia, szczególnie Europejczyków, szczególnie z południowych krajów, gdzie jednak puta, no to jakby, ja znowu, jak to w takim razie powiedzieć w sposób
Kobieta bardzo lekkich obyczajów, seks workerka.
seks workerka. Teraz to tak się o tym mówi.
Tak. No to i to też w sposób dosyć wulgarny.
Pejoratywny, bym powiedział, nacechowany emocjonalnie.
Tak, znowu jeśli <laughs> możemy tak powiedzieć, koncentrujemy się, ale tak naprawdę nie my, to producenci samochodów koncentrowali się na drogach rodnych, tym razem męskich.
Nacechowany emocjonalnie. Mhm.
W Grecji taki samochód, który nazywał się Renault Koleos.
Mm. Tak? No i co z nim?
No Koleos to nie bezpośrednio tak, ale bardzo podobnie po grecku powiedziałbyś jądra.
Oj.
Czyli nazywał się Renault Jądra.
No.
Taka awaryjna zmiana, oczywiście Renault nie zmieniało.
Przynajmniej są zawsze dwa.
<laughs> Tak, Renault nie zmieniało nazwy samochodu, natomiast te awaryjne zmiany nazw się zdarzają i zdarzają się wielu producentom nawet tak szacownym jak Rolls-Royce.
Tak, o, to nie wiedziałem.
Rolls-Royce, znasz, na pewno znasz model i słuchacze znają Silver Shadow.
Tak, tak, jasne.
Piękny, piękny samochód, srebrny cień.
Tak, dostojny.
No pierwotnie ten samochód miał się nazywać Silver Mist, czyli taka, nie wiem, zamglenie, mgła, też piękna nazwa, dopóki nie zorientowano się na szczęście wcześniej, że w bogatych Niemczech, gdzie do tych Rolls-Royce'ów liczono na sprzedaż, mist to jest gnój.
Pięknie się nazywa. Mhm, mhm. Tak, tak, tak. O, wow.
Więc nawet srebrny nie jest w porządku przy tak szacownej marce jak Rolls-Royce.
Mm.
Swoją drogą zapraszamy do wysłuchania odcinka o Rolls-Royce kilka tygodni temu.
Któremu wcale słoma z butów nie wystaje.
Nie wystaje.
No jeszcze.
Ale to jak już mówiłeś o Koleosie, to z kolei mi się przypomniało Daewoo Kalos. I to w Polsce no się tak śmiesznie kojarzyło. Od razu dostał ksywkę Kalosz. Ale to myślę też pokazuje jednak, że producenci, no jak widać, mniej się przejmują losami danego modelu jednak na tych mniejszych rynkach. Prawda? Widzę, że jak coś nie działa typu w Niemczech, Szwecji, USA, oj, to od razu jednak zmieniamy.
No tak, no zawsze to się przekłada na pieniądze.
Coś nie działa w Polsce, Portugalii?
Mówiliśmy o tym na początku, że bezpiecznie jest używać cyfr lub liter, tak? Jak robi to BMW.
Oj, no właśnie.
No i nie do końca zawsze tak jest, bo co może być złego w Audi Q3? Jak to się może kojarzyć?
To trzeba bardzo się postarać chyba, żeby się komuś kojarzyło.
Bardzo, a chyba że jest się Francuzem, bo Francuz takie Q3 przeczyta jako, nie znam francuskiego, jako Q3, no to oznacza coś mizernego, coś słabego.
Courtois, ouais.
Przy francuskim
Jak już jesteśmy przy francuskim, no to też znany case Toyoty MR2. No też by można pomyśleć, no przecież MR2, jak coś się może kojarzyć?
MR2, tak.
No właśnie. Po francusku jednak merde. Merde, prawda? To nawet myślę, osoby mniej związane z Francją wiedzą, że to również jest przekleństwo. I tam po prostu...
Może nie jakieś ekstremalne, ale jednak nie chcesz, żeby twój samochód...
No ale jednak mimo wszystko, no nie chciałbym, żeby twój roadster się nazywał aż. Dlatego na rynku francuskim został on po prostu Toyotą MR. No i jakby troszkę.
Tak, albo Toyotą Coupe. Gdzieś na wcześniej.
Wcześniej, tak. No ale jako ta ostatnia generacja była po prostu Toyotą MR. No.
Oczywiście tych przykładów możemy mnożyć. Na przykład mnie zawsze rozśmieszała, to akurat było oficjalne, były takie naklejki na salonach, nowy Volkswagen Amarok. W sumie to nowy, czy już roczny. Oczywiście to nie jest żadna poważna wpadka, natomiast jest to śmieszne.
Prima aprilis, myślę tak.
Prima aprilis może być. Suche te nasze dowcipy, ale w sumie nie są nasze. Audi e-tron.
Tak, znowu? Coś się kojarzy?
Znaczy słowo e-tron po francusku to jest znowu łajno, no, czyli mamy znowu przypadek myst.
Ajajajaj. Właśnie. Tron. Oj, no.
Więc jakby tutaj
Mój ulubiony przykład z kolei, i to już historyczny, to jest naprawdę historia sprzed wielu lat, Chevrolet Nova w USA. Popularny samochód, to był jeden z takich rzeczywiście popularniejszych, nawet wcześniej, on w ogóle zaczął w lat 60.
80. lata, tak? 60., 70., on jakby druga generacja, nazwijmy to w latach 80.
Tak. W USA jakby ważny model, duży model, no ale znowu w USA wielu odbiorców hiszpańskojęzycznych, również obecność w Meksyku, a po hiszpańsku Nova znaczy po prostu nie jedzie. <laughs>
Tak, no nazwać samochód nie jedzie jest, no nie jest to dość szczęśliwe.
No.
No, podobnie jest Citroen Nemo, który jakby skojarzenie, ja nie wiem, czy taki był zamysł producentów, że to miało być skojarzenie z rybką.
Mhm. Myślę, że to ta z rybką. Z rybką, tak.
Natomiast po łacinie oznacza to nikt, czyli no, Mówmy się, samochód się nie sprzedawał specjalnie, więc
No to na bajkę też, to głupio tą bajkę nazwali w takim razie, no ale...
no, rybka nikt, no.
Rybka nie... Do tej pory zresztą ja mówię na te rybki, tylko mówię Nemo. Nie wiem, jak one się nazywają. Ale to taka dygresja.
To też jakby też bardzo różne skojarzenie, ale Ford Escort, tak? Czyli eskorta to konwój, asysta, no ale też kobiety do towarzystwa.
No, eskorta. <laughs>
Tak, kobiety do towarzystwa. No, piękny przykład Brazylia i Kia Picanto.
Tak? Coś...
No tak znowu pilnuję tych algorytmów.
Uh-huh.
Myślę, że jak powiem śpiewający penis, to będzie w porządku.
O, tak. Wow. Wow.
No nie chciałbyś tak nazywać samochodu, na którego
No, wow. Szczególnie chciałbym go kupować swojej na przykład córce jako pierwszy samochód. No ale nic.
Ford Pinto to też jest Brazylia i Pinto, czyli
Tak. Mhm.
chodziło o małego kucyka łaciatego, słodkiego, a tak naprawdę wyszło, znowu jesteśmy w okolicach męskich <laughs> dróg,
Aha. To jest pytanie i...
męskich genitaliów, tylko bardzo małych. I to jest właśnie Pinto.
Ojej. Ale samochód też nie był za duży.
Samochód nie był za duży, tak.
Ale to przynajmniej wiesz, w pewien sposób to jest dowód twojej wielkości, że tak powiem, ponieważ pokazujesz, że niczego sobie nie rekompensujesz samochodem. To już naprawdę trzeba mieć te koleosy, żeby przynajmniej kupić Pinto. Tak.
To jest bardzo ładna puenta, ale jeszcze nie kończymy. Jeszcze nie kończymy, bo musimy zamknąć tą całą opowieść, bo tych przykładów można mnożyć, zgadzasz się, tak?
Mhm. To ja...
Bo te słowa gdzieś tam zawsze coś będą znaczyć innego niż miał na myśli autor.
Tak.
I zanim ja powiem historyjkę na koniec, to chciałeś coś dorzucić.
Tak, bo chciałem jeszcze podać taki negatywny w sumie, no trudny przykład. Skoro i tak już walczymy z tymi algorytmami, to czemu nas mają już nie pogrzebać do końca? Bo chciałem jeszcze przywołać nazwę SS, która jest o tyle ciekawa, że jakby, no myślę, że od razu każdy ma jasne skojarzenia. Zresztą z powodu tych samych skojarzeń wyobraźcie sobie, że marka, która nazywa się Jaguar, teraz Jaguar, ona początkowo przed wojną w latach 30. nazywała się jako SS, ponieważ to super sport. Ogólnie popularne określenie swego czasu, zresztą w samochodach też jest RS na przykład, jako tam Rally Sport, dajmy na to.
Tak, to było popularne.
SS było taki wyróżnik rzeczywiście samochodów rzeczywiście sportowych, takich najbardziej sportowych, dlatego marka nazywała się SS, miała jeden z modeli SS100 Jaguar. Po wojnie z powodu oczywistych skojarzeń zmieniła swoją nazwę po prostu na Jaguar, został tylko Jaguar. Mimo tego w kolejnych latach, no w czasach muscle carów, czyli wcale nie tak w sumie długo po wojnie, jakieś 20 parę lat po wojnie, Pojawił się Chevrolet SS. I to jest nazwa, która wielokrotnie powracała w historii Chevroleta. No, znowu odwołanie do tradycyjnego określenia Supersport. Więc myślę, to też trochę pokazuje, że nazwa na przykład, która dla nas jest bardzo nacechowana emocjonalnie, już w USA no, nie wiąże się od razu z takimi skojarzeniami. To też jest ciekawe, że jest to jednak zawsze trochę sprawa regionalna i no, po prostu odnosząca się do określonego czasu, do określonego miejsca. Więc z jednej strony mówimy, że mamy taką globalizację, a z drugiej strony jednak właśnie, jeśli mówimy o takich rzeczach choćby jak jakieś slangowe określenia, to dalej nie jest coś, co prawda da się wrzucić w Google i sobie sprawdzić, że...
No nie, są zatrudniane całe zespoły lingwistów, także wymyślenie nazwy, czyli zatwierdzenie nazwy dla samochodu wcale nie jest prostym i łatwym procesem i tanim.
Tak. No właśnie. Mhm.
Ja na koniec powiem taką historię, którą usłyszałem od jednego z przedstawicieli Toyoty. No, parę ładnych lat temu na targach w Genewie, jak jeszcze się odbywały, ja zresztą bardzo lubiłem tą imprezę,
Mhm. Tak, ja też.
pokazywano pewien prototyp. Jak on się nazywał, to zaraz wam powiem. Z tego prototypu dzisiaj już mamy jeżdżący samochód, nazywa się Yaris Cross.
Mhm.
Wówczas oglądałem to jako samochód koncepcyjny.
Mhm.
Historia z tym związana jest taka, że Toyota pokazała koncept, po czym zaczęła pracę nad wprowadzeniem wersji produkcyjnej, no i między innymi wymyśleniem nazwy. Nazwa miała być różna od tej, jak się nazywał prototyp. Wymyślano, poświęcono na to bardzo dużo czasu i setki tysięcy euro, żeby wybrać tą nazwę.
Mhm.
Jakaś agencja, ktoś sprawdzał i tak dalej. Samochód nazywa się finalnie Yaris Cross. Wiesz, jak się nazywał ten prototyp?
Nie wiem.
Yaris Cross.
O! O, wow.
Trzeba było zatoczyć koło, żeby stwierdzić, że jednak to jest ta nazwa koncepcyjna, wymyślona po prostu dla tego projektu, żeby pokazać, gdzie on jest, będzie osadzony w ofercie.
Aha. Mhm. Mhm.
Okazała się tą, która została wprowadzona po zainwestowaniu i czasu, i pieniędzy. Dlatego tylko Włosi mają łatwo w nazwach samochodów, reszta ma pod górę.
Kurczę, no mam jeszcze dwa ciekawe przykłady.
Bardzo proszę.
Pierwszy przykład, Lamborghini Countach. Tak? Wiesz, skąd się wzięła nazwa Countach? Countach to jest jedyna nazwa w historii Lamborghini.
Wiem, bo mówiłeś w tym odcinku o Lamborghini.
A, tak, tak. Odnośnie Lamborghini, które oczywiście również polecamy. Historyk cały poświęcony Lamborghiniemu. Tutaj tylko tak zagaję w takim razie śmieszną rzecz, ponieważ nazwy Lamborghini zawsze biorą się od nazw byków związanych z historią hiszpańskich toreadorów. Tutaj ten jeden raz nazwa Countach wzięła się z regionalnego, piemonckiego określenia. No właściwie to taki wyraz w Polsce zachwytów, znaczy w Polsce jednocześnie może on wyrażać przerażenie, zachwyt, również tą seksworkerkę. No jakby jest ten wyraz na Q.
Czy to znowu słowo, które...
I po prostu, jeśli podczas prezentacji prototypu tego modelu przechodzący, pracujący w tym pomieszczeniu konserwator powierzchni płaskich, czyli po prostu sprzątacz, jak zobaczył ten samochód, to po prostu krzycznął: o, Countach!
To powiedział właśnie to.
To się na tyle spodobało, że po prostu przykleili tę nazwę z tyłu i tak po prostu zostało. Ostatnia jeszcze ciekawostka, również historyczna, ponieważ niedawno ją potwierdziłem w samym Maranello. Rzecz w ogóle do tej pory bardzo mało odkryta. Było Ferrari 512 BB. Poprzednik Testarossy czerwonogłownej się nazywał Ferrari BB. To były trzy generacje tego modelu. I skąd się wzięło określenie BB? Oficjalna wersja do tej pory głosi, że była to Berlinetta Boxer. Berlinetta to jest określenie Ferrari na coupé właściwie w dużym uproszczeniu, na boxer, czyli silnik typu boxer, czyli leżący silnik. Przy czym to nie jest silnik boxer, ponieważ nawet już twórca tego silnika, Mauro Forghieri, od razu zaznaczał, nie chcę wchodzić w szczegóły techniczne. W każdym razie technicznie jest to płaski silnik V12, a nie boxer. Skąd określenie BB? Otóż okazało się, że znowu panowie, czy właściwie nawet młode dość chłopaki, którzy pracowali nad tym modelem w latach 70., zrobili sobie ksywkę, wewnętrzne określenie tego modelu Brigitte Bardot.
Tak pomyślałem.
Nazywali, ponieważ tak fajnie, to było takie kształtne, seksowne, fajne auto, że nazywali je sobie, chodź zabierzemy Brigitte Bardot na przejażdżkę, czy co tam się dzieje u Brigitte Bardot. I jako w pewien sposób takiego puszczenia oka, takiego swojego żartu, przemycili tę nazwę po prostu normalnie na rynek, tłumacząc oficjalnie, że chodzi o Berlinette Boxer, przy czym nigdy tak naprawdę o tą Berlinette Boxer nie chodziło.
I tym akcentem, jakże pięknym, dziękujemy Wam za 20 minut, no pół godziny waszego czasu.
Wow, szybko poszło.
Mam nadzieję, że nie zanudziliśmy Was i jeśli tak samo dobrze.
Że się bawiliście tak samo dobrze jak my. My się bawiliśmy świetnie.
My się bawiliśmy świetnie, często musieliśmy przerywać to nagranie, żeby nie śmiać Wam się w mikrofony baranim głosem.
Więc mam nadzieję, że chociaż wy się śmialiście i tego wam życzymy.
I zapraszamy za tydzień o 12:00, jak zawsze, czwartek.
Z uśmiechem na twarzy.
Do usłyszenia.